Powiem wam o jednej z najdziwniejszych nierozwiązanych spraw w Polsce. To historia Ewy Koper. W dwa tysiące siódmym roku dwudziestodziewięcioletnia studentka zamieszkała w akademiku przy ulicy Naramowickiej w Poznaniu. Już po kilku tygodniach inni mieszkańcy zaczęli skarżyć się na dziwne echo dochodzące z piwnicy. Mówili, że brzmi, jakby ktoś wołał jakieś imię. Pewnej nocy zaintrygowana Ewa nagrała te dźwięki i wysłała je do koleżanki. Na nagraniu słychać było, jak ktoś powtarza jej imię. Co najdziwniejsze, głos był identyczny z jej własnym. Administrator budynku początkowo zignorował zgłoszenia do czasu, aż z zamkniętej na klucz piwnicy zaczęły dochodzić odgłosy ciężkich kroków. Zachowało się ostatnie nagranie Ewy. Słychać na nim, jak otwiera drzwi, a potem mówi zdziwiona: Przecież to ja. Po chwili pojawia się drugi identyczny głos, który mówi tylko jedno słowo: Chodź. Następnego dnia drzwi piwnicy były otwarte. Ewy Koper nigdy nie odnaleziono, a mieszkańcy do dziś słyszą w piwnicy rozmowy dwóch kobiecych głosów. Jeśli chcecie kolejną sprawę, napiszcie w komentarzach, jakie miasto mam odwiedzić. Subskrybujcie, żeby nie przegapić.